Witajcie kochani na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na premierę nowej zdrapki Czarny Kot, Biały Kot. Jest to nowa zdrapeczka za 2 zł. Właśnie myślałam, jak to jest, czy to jest dwie paczki, jeden kot biały, a druga paczka jeden czarny, ale chyba się okazało, że jeden taki, jeden taki w jednej paczce. Więc mąż mi zakupił 22 zdrapki. Mam 10 białych kotów i 12 czarnych kotów. A dlaczego aż tyle? A to dlatego, że dzisiejszym sponsoringiem, że tak powiem, można powiedzieć, jest Jola z kanału Moja Rodzinka i Ja. To znaczy była sytuacja taka, że kiedyś tam wymienialiśmy się paczuszkami i w ogóle sobie przesyłaliśmy, no i ona mi przysłała zdrapeczki, w których coś tam wygrałam. Ja jej te zdrapeczki wysłałam z powrotem i ona teraz mi <laughs> przelała pieniądze na konto za te zdrapeczki z jakąś tam nadwyżką. Powiedziała, że procent narósł. <laughs> No i ja powiedziałam, że zrobię fajny draping i jest okazja, bo jest fajna nowa zdrapeczka, bo bardzo kocham koty. Ja miałam kota i białego, miałam kota i czarnego, więc mam sentyment do kotów, mam całą kolekcję statuetek różnych z kotami. Jak gdzieś jadę, to sobie zawsze kupuję kotka lub aniołka. To w zależności. Czasami i kotka, i aniołka kupuję. Sobie takiej kolekcję mam. Teraz jeszcze i kupuję monety różne, <laughs> jak jest możliwość. W każdym bądź razie postanowiłam, że też zaproszę Was do Joli na kanał, bo do jutra, do piątku u Joli jeszcze jest konkurs. U Joli można wygrać bardzo fajne kosmetyki, bo Jola prowadzi kanał taki vlogowy. Dużo jest, mierzymy, dużo o kosmetykach, no i w ogóle jest bardzo fajna rodzinka, która mieszka w Irlandii. Fajnie jest sobie pooglądać, jak tam ludzie mieszkają z Polski, mieszane małżeństwa i tak dalej, ale naprawdę zapraszam. Myślę, że dużo widzów już jest u niej ode mnie, bo kiedyś polecałam jej kanał, a teraz jeszcze raz mam okazję to zrobić, więc zapraszam Was i mam nadzieję, Jola, że pomnożę te pieniądze, chociaż dzisiaj jak oglądam tę premierę, to szkoda mówić, ale bądźmy dobrej myśli. Ciężko zrobić rywalizację tej zdrapki, bo mam czarnych kotów więcej niż białych, ale to nie szkodzi. Zaczniemy sobie od czarnego kota. Sobie Was tutaj przybliżę, żeby było bliżej i zaczynamy drapać. Zobaczymy, czy coś będzie, czy nie, czy ten kot będzie taki wredny. A, jeszcze sprawdzimy, jaka jest wygrana. Jest tak 2, 5. No chyba widziałam jedną piątkę, ale nie wiem, już nie pamiętam, ale parę odcinków takich, no po prostu tylko same zwroty. 10, 20, 50, 100, 1000 i 44. No dobrze. No i szkoda, tak jak już Make-up wspominał, że nie ma żadnych łapek, nie ma żadnych kotków, nie ma żadnych tych, a to by było tak ciekawiej. Chociaż bardzo mi się podoba ten księżyc, <laughs> to słoneczko, naprawdę fajne. Okej, drapiemy.
Szukamy 29 i 25. Mam nadzieję, że dobrze widać. I szukamy 25. No i mamy wygraną. Dobra. Mamy jakieś takie liczby od 53 i tu 70, więc trochę jest tych 41, 43, 39, 42, 18, 26 i 44. No i co? Mamy pierwszy zwrot. FF. Pierwszy zwrocik jest, ok. No to teraz sobie białego kotka. Więc no zera już nie będzie. <laughs> 25 i 29. Znowu 25, zobaczymy. 27, 45, 11, 42, 26 oboczek, 43, 39 i 17. No ten akurat jest pustaczek. No, pod 17 byłby główna. <laughs> Dobra, następna zdrapeczka. Mam nadzieję, że dobrze widać, bo coś mi się wydaje, że jakieś takie blade to jest. Ok. 13 i 22. Może 13 będzie. 18, 32. Mamy 13, no zobaczcie, no. Czarny kot mi tutaj daje czadu. 30, 43, 24, 40 i 14. Ciekawe, czy zwrocik. No mamy zwrocik, <laughs> ale lepiej zwrocik niż nic. <laughs> Ok, dobra, już dwa zwroty mamy, ale jeszcze tych zdrapek mamy sporo, bo zainwestowałam 44 zł, więc zostać z 4 złotami to tak szkoda by było. 44 i 14. 12, 39, 11, 38, 35, 30, 25 i 31. No pustaczek, biały kotek jakoś tak średnio, ale nic. 18 i 38, 41, 36, 37 oboczek, 27, 11, 34, 22 i 28. No niestety pustaczek. Następna zdrapeczka. Mam nadzieję, że dobrze widać. Sprawdzimy trochę. O, dobrze. Jeszcze nie zmieniłam naklejki tutaj. <laughs> Nie mam na to czasu, bo teraz cały czas jestem w ogrodzie i w ogóle. 14, 22, niby miało nie być pogody, ale pogoda jest, więc skorzystam. 12, 36, 37, 35 i 30. No niestety coś ten biały kot nie chce nam tutaj nic dać. Dwa czarne koty się zwróciło, ale może będzie jeszcze coś. 61 ten numer zdrapki 11, 17, 24, 38, 25, 31, 14, 43, 28 i 33. No niestety puste, bardzo dużo pustaków. No, nie będę się przyznawać mężowi, ile <laughs> wydrapałam, jak będzie taka kicha.
36, 33, 35, 27, 14, 13, 45, nawet tutaj są oboki. I 38. No niestety pusta. No co to, biały kot nic a nic? Niestety. Następna zdrapeczka. 33, 22. No fajne liczby. 36, 13, ale czy coś nam da? 37, 11, 23. Mamy 33, super. Już trzeci czarny kot nam tutaj wygrywa. 15 i 38. I mamy tutaj kolejną dwójeczkę. No, dużo nie dali, ale coś tam jest. Chociażby 5 złotych. 13 i 32. Zobaczymy, czy tutaj 13 coś będzie. 34, 22, 11, 14 oboczek, 15, 32. Mamy pierwszego białego kota wygranego. Super. 28 i 45. I patrzymy, <laughs> mamy 2 złote. No dobra, dobra, chociaż i tyle. Więc na razie mamy tutaj czarnego kota, 3 zdrapki wygranych, a znaczy zwrot, a białego na razie jedno, więc jeśli patrzeć na rywalizację, no to kot czarny zdecydowanie wygrywa. 23, 22, 34, 41, 37, 30, 21, 45, 27 i 44. No niestety pusteczek. Następna zdrapeczka biała, biały kot. Musiałam sprawdzić, co Adaś robi, bo powiem Wam, że jest w domku od poniedziałku, więc, ale nie jest źle. Mały, mały kaszelek, ale już zapowiedziałam w przedszkolu, że nie pójdzie, no to już, o, woła. Przepraszam. No wracam do Was, kochani. Dziecko chciało pić. <laughs> Ostatnio pije dużo wody z cytryną. Nauczył się wody z cytryną pić, więc korzystamy. 13, 33, 15, 32, 16, 22, 44 i 28. No niestety pusteczek. Ojejku, jak dużo tych pustaków. 40 i 29. 45, 26, 22, 27, 11, 18, 44 i 14. Nie ma nic, niestety. Biały koń, Boże. Ale fajna była zdrapka, ta czarny koń. <laughs> Tak mi się przypomniało. Szukamy dalej. 34 i 26. 29, 32, 43, 40, 35, 36, 37 i 13. No niestety pustej. Zostało nam po tutaj 3 zdrapeczki, a tutaj 4. No może coś będzie. Fajnie by było, bo naprawdę bardzo malutko.
17, 18, 21, 36, 12, 31, 38. Mamy 17. Super, mamy kolejną wygraną. Mam nadzieję, że dobrze widać. Ciągle mi się wydaje, że źle. 45 i 19. Zauważyłam, że nie ma dwie na przykład wygranych. No i 2 złotych kolejnych. Coś one te dwójki same dają. Nic więcej nie wyprodukowali. <laughs> Ok, następna zdrapeczka. 11 i 44. 25, 45 obok, 12 obok, 40, 33, 35, 16 i 42. No pustaczek. Kolejna zdrapeczka, czarny kot. No biały kot bardzo, bardzo źle się nam tutaj sprawuje. 31 i 21. 13, 39, 27, 29, 14, 41, 25 i 32 oboczek niestety. Jeszcze zostało dwie zdrapeczki białych i trzy czarnych. Zobaczymy, czy coś będzie. Ale trudno, trudno. Rzeczywiście tutaj w ogóle nic pod rząd nie ma. 44, zaraz zresztą zobaczymy, jakie te zdrapki wygrały. Sobie poanalizujemy. 44, 40, 36, 35, 23. Mamy 44. Fajnie. No wreszcie jest wygrana u białego, druga i 45. I patrzymy, <laughs> 2 złotych. Matko kochana, jakieś same dwójeczki. Czarny kot. To tak czarnym kotem zaczęliśmy i czarnym skończymy. Dobra, 35 i 19. 40, 21, 15, 27, 17, 30, 23 i 36 oboczek. No niestety pustaczek. Ostatnia zdrapeczka biała. Biały kot. Zobaczymy, czy coś będzie jeszcze, czy nie. Z numerem 70, 12 i 32. 27, 31 oboczek, 34, 44, 24, 18, 23 i 42. Także jest pustaczek. Więc to już wszystko pustaczki, ale mamy jeszcze, nie, mamy jeszcze dwie zdrapki czarny kot, więc w sumie skończymy właśnie tak. 31 i 32. 37, 33, 41, 18, 14, 34, 28 i 43 oboczek. Znaczy tak, nie ma nic. Ostatnia zdrapka, czy da nam coś, czy nie ma, nie da nam nic, zobaczymy. Ale <laughs> powiem Wam, że no szkoda. 17 i 44. 32, 31, 45, 15, 36, 11, 43 i 24. Niestety pustaczek.
Także popatrzcie, 22 zdrapki i ile pustaków. No, powiem Wam, że ciężko. Skusiłam się na te koty, bo lubię koty, no i tak pomyślałam sobie, że skoro Jola mi tutaj przysłała, no to fajnie. No i mamy tutaj 6 zdrapek wygranych. Jest tu 12 zł, a wydane 44. Więc sami sobie policzcie, ile jest w plecy. A wygrały zdrapki tak, 53, może najpierw tak, 44, potem 53, 56, 57, 59 i 63. No, słabiutko bardzo, ale co zrobić? Nic na to nie poradzimy. No nic, no, trudno się mówi. Myślę, że jeszcze kiedyś tam kupię na pewno w jakichś miksach, bo po prostu lubię koty. Może coś tam się trafi, może w końcu będzie jakaś większa wygrana, no bo najpierw dali takie same dwójeczki do wygrania, no bo zobaczcie, same dwójeczki. Bardzo, bardzo słabiutko, ale co? Trzeba próbować. Czasem, tak jak się mówi, no kupi się czasem jedną zdrapkę i jest fajna wygrana niż się kupi 20 i nie ma nic. <laughs> No ale nic. Ja się cieszę, z 12 zł jest na pomnożenie, na następne odcinki jakieś tam, które będą. Mam nadzieję, że mi się uda wybrać się do miasta i zakupić sobie zdrapki na następny miesiąc. Jeszcze planuję pobiegać w tym miesiącu, żeby było na następny miesiąc, bo trochę pobiegałam, mam trochę tych kilometrów, więc fajnie, bardzo się z tego cieszę. Będą fajne odcinki, będziemy sobie drapać po trochu, ale na spokojnie i fajnie. Dobra, kochani, ja Wam bardzo dziękuję. Ja lecę do ogrodu, bo jest pogoda, trzeba z tego korzystać. Wam bardzo serdecznie dziękuję. Subskrybujcie, lajkujcie. Oczywiście Was zapraszam jeszcze na kanał Moje Życie w Polsce. Też tam fajne są vlogi. Mam nadzieję, że Wam się podobają. No i pozdrawiam Was, kochani. Buziaczki, papa.